To jest nasz puchaty terapeuta, <clears throat> mieszkaniec hostelu. A ja zapraszam Was do tego, żebyśmy pozwiedzali nasz ogród, bo dzisiaj w tym temacie zapraszamy na tęczowe newsy z Łodzi, więc przejdziemy najpierw tam. Więc tutaj mamy, pokażemy Wam naszą roślinność. <clears throat> To jest totalne mixtum compositum capustum. Te doniczki razem z tymi roślinkami zostały nam przekazane przez sąsiadów. Tutaj Ela bez znieczulenia, Ewa, Ewa na Facebooku bez znieczulenia przekazała nam tuje, które właśnie obecnie sadzimy. Tutaj główną sadzącą jest nasza podopieczna Martyna. Tu już jakiś czas temu, przejdźmy tam. Tu już jakiś czas temu posadziliśmy też tuje. O, tutaj na całym tym to mogliście widzieć na moich osobistych rolkach. Przejdziemy jeszcze tutaj. Tutaj też od naszego sąsiada dwa lata temu otrzymaliśmy liliowate, więc za chwilę będą puszczać. Tutaj są róże. Róże, które kupiliśmy w tym roku i one były, słuchajcie, nie wiem, czy to widać, takie malutkie, takie malutkie, e, kilka tygodni. Poproszę operatora za mną. Mm, I o, proszę bardzo, tutaj jaka wybitnie, e, wybitnie duża. W naszym hostelu znajdują się, w naszym ogrodzie hostelowym, znajdują się również y, hosty zwane funkiami, czy funkie zwane y, hostami. <clears throat> To są te biało, y, właściwie bardziej żółto-zielone liście, ale też w różnych odmianach, które widzimy też i poproszę opera tutaj. Cały czas od dwóch lat, kiedy jesteśmy we władaniu tego budynku, e, cały czas pielęgnujemy ogród, tu są rozmaite rzeczy posiane, już trzeba trawę właściwie powoli zacząć kosić. <clears throat> W tamtym roku, ja nie pamiętam, jak się te rośliny nazywają, pewnie wy mi to napiszecie w e, komentarzu, ale to żeśmy zasiali też rok temu i w tym roku zaczęło to kwitnąć. E, tutaj jeszcze pojawią się w donicach dodatkowe rośliny, a tu, jak widzicie, rosną e, słoneczniki. Tutaj mamy zasadzoną winogron, zarówno żółtą, jak i czarną, czy czerwoną, jak wolą, wolą niektórzy. Staramy się też zrobić tak, przejdźmy tam, staramy się robić tak, żeby cały ogród był zielony w trawnik. Uważaj proszę na kwiaty. I w ten sposób to robimy. Oddzielamy, proszę bardzo, w taki sposób oddzielamy, kładziemy nową ziemię, sypiemy bardzo dużo trawy i założenie jest takie, żeby w ten sposób obsypać cały ogród, więc jeżeli chcecie, to możecie oczywiście nas w tym wspierać. Ja poproszę teraz operatora, aby się odwrócił, bo pokażemy trawnik tutaj na podjeździe. To jest dwa lata e, ciężkiej e, pracy naszych podopiecznych również, w tym głównie Martyny, która bardzo dużo tutaj pracuje. I oczywiście taka trawa też się pojawi w dalszych, w dalszych częściach. Częściach. I tutaj też jest świeżo sadzona trawa e, przez nas. Cześć. Jak się masz, ty łobuzie jeden ty? No, coś nie chcesz biegać. No, oczywiście to jest nasz osobisty, żeby nie było wątpliwości, to jest nasza osobista kosiarka. Tutaj jest posadzona łąka, jeszcze nie widać tych kolorowych kwiatów, ale widzicie, że jest niekoszony, są jakieś czarne placki, więc temu, temu służy to, żeby tutaj była po prostu łąka, między innymi dla naszego e, królika. Od Ewy bez znieczulenia otrzymaliśmy takie e, tuje. Od sąsiadów otrzymaliśmy e, również takie liliowate i inne rzeczy, które tam za chwilę się pojawią. E, w tej chwili e, zbieramy pieniądze zarówno na dalszą część trawy, jak i na korę, bo koniecznie trzeba to e, przesypać korą. A to miejsce, po którym teraz idziemy, proszę, żeby operator się odwrócił. O, tu na całym tym polu, tak jak tam, nie wiem, czy jestem widoczny, tak jak tam, tutaj też ma być posiana trawa i z tą trawą idziemy tutaj, tutaj, tutaj. No i ktoś powie, no dobrze, ale po co wy się tak spuszczacie nad tym ogrodem? No nad tym ogrodem spuszczamy się przede wszystkim <clears throat> po to, żeby Eee, on był taką naszą wizytówką, ponieważ chcemy jako stowarzyszenie zarabiać w ten sposób, by pokazać, co umiemy zrobić i żeby zachęcać ludzi do tego, żeby nas zatrudniali do tego, abyśmy również mogli ich ogród oporządzić. Tutaj znajdujemy się przy budynku, który jest obecnie nieużywany z wielu rozmaitych powodów. Przede wszystkim z jednego konkretnego i to pokażemy na przykładzie tego pomieszczenia tutaj. <clears throat> Poprosimy operatora, żeby za nami lazł. Lezie, jak widać. Mam nadzieję, że to będzie widoczne. To jest oczywiście do generalnego remontu, począwszy od dachu. <clears throat> Chcemy to wyremontować w taki sposób, żeby w tym całym pawilonie zrobić mieszkania, mieszkania chronione dla osób, które już będą wychodziły z etapu hostelu interwencyjnego, a w innej części będzie również, będzie również kawiarnia, kociarnia czy kotkowa kawiarnia, jakkolwiek. W każdym razie chodzi o to, że będziemy mieć jakieś własne wypieki i będziemy próbować tutaj działać w tymże temacie. Pokażę Wam kolejne pomieszczenie. To jest pomieszczenie, w którym znajduje się piec. Ci, którzy nas śledzą regularnie, to wiedzą, że z tym piecem mieliśmy trochę kłopot. O, tu jest nasza kosiarka. Operator jest szczuplejszy, więc z, z mniejszą, z mniejszym kłopotem się tu przeciśnie. Tu jest stary piec, proszę operatora, by pokazał. Tu jest stary piec. O, widzę, że znalazła się, bo właśnie szukałem jednego przedłużacza. To jest stary piec, który się zepsuł i to jest piec, który dzięki Mariuszowi Szczygłowi udało się zakupić wraz z montażem. Kosztował piętnaście tysięcy złotych, to jest nasza własność. Słowo o rowerach. To są rowery, które kiedyś otrzymaliśmy i pytanie mam do Was, czy jest w Łodzi, czy pod Łodzią, koło Łodzi, jakaś firma, która chciałaby nam te rowery naprawić. Trzeba zrobić przeglądy, tu coś naprawić, tam coś naprawić. One są w stanie dość dobrym, ale potrzebują przeglądu. I teraz po co nam one? Ponieważ chciałbym jeden z nich naszemu podopiecznemu Kacprowi dać i nie tylko, po to, żeby mógł sobie jeździć do pracy i nie wydawać bez sensu pieniędzy na bilety. Bilet w jedną stronę to jest, zdaje się, cztery sześćdziesiąt?
Yy, I to jest razy dwa, więc po co ma prawie... Yy, a, pokazuje mi, że razy cztery. No tak, bo jak nie zdążysz, rozumiem, tak? Jak nie zdążysz, no to musisz kupić dodatkowe. Więc my się przebijemy przez te wiadełka. Spróbujemy. E, chyba tutaj jest mm, e, zamknięte, a przynajmniej powinno być, ale pokażemy. Tak, zamknięte, ale to jeszcze w takim układzie tutaj e, wrócimy. I e, wrócimy tutaj. Tutaj e, operator mi coś próbuje pokazywać, ale nie bardzo wiem, o co mu chodzi. A że okna mam pokazać. No okna są oczywiście w tym miejscu e, wszystkie do wymiany. Kazałem je umyć, co nie było łatwym mm, wyczynem, <clears throat> by chociaż brudem nie straszyły, ale to my się tam niebawem pojawimy. No tutaj mamy, yy, hodujemy, nie wiem, czy to dobra nazwa, yy, trus, yy, które powoli już widzę puszczają yy, owoce. Bardzo się z tego cieszymy, bo chcemy mieć trochę swoich. Uczymy się cały czas takich rzeczy, a tu jest miejsce, nie, to nie jest czyjś grób, yy, tu jest <laughs> miejsce, w którym pojawią się nowe sadzonki, nowe. No i co? I zmykamy do yy, hostelu. Tak to tutaj wygląda z tej yy, perspektywy. Tutaj znajdujemy się w naszej yy, książkozbiorni. Z tej strony można yy, też yy, zobaczyć. I tutaj to są książki, które zbieramy od już yy, chyba, yy, ja wiem, dwóch lat. Więc tak to tutaj wygląda. To jest nasz korytarz. Przez Martynę i Kacpra niedawno yy, odrestaurowany. Tu jest pokój. <clears throat> Tutaj mamy niestety dość dużo materacy. W innym miejscu zobaczycie, że są łóżka. A dlaczego? No to e, zobaczycie za chwilę. A my idziemy sobie dalej przez nasz e, korytarzyk. O, zajrzymy sobie tutaj. To jest magazyn żywności, e, magazyn pościeli. Tak to sobie tutaj wygląda. Tak, mamy również pampersy, bo nam zostały przewiezione, więc jeżeli wiecie o osobie, która takiej pomocy by potrzebowała, to my chętnie, my chętnie pomożemy i tym się podzielimy.
E, idziemy do naszej kuchni. Idziemy do naszej kuchni. Kuchnia jest przez nas zbudowana od podstaw. Eee, tu właściwie nie było niczego. To był korytarz. Eee, a dzisiaj służy nam jako kuchnia. I w tej kuchni no teraz są cicho, ale wybitnie rozrabiają nasze e, papuszki od Marka e, Uglorza. W tej chwili poznacie e, powód, dla którego są e, dziura... E, miałem nie mówić, dla którego materace są tam, a nie tam. Tak. Chodźcie, to jest jeden z powodów. <clears throat> Tak to niestety wygląda. Tutaj mamy kolejne historie. Po prostu budynek był zalany, o czym kompletnie nie wiedzieliśmy. I tu jest ta sama historia. Ktoś położył tego rodzaju płyty. Trzeba uważać, że... O, proszę bardzo. Nie wiem, czy jest to widoczne, co teraz zrobię. Proszę bardzo. Tak wyglądają podłogi, więc trzeba to zasypać gruzem. E, chyba że ktoś ma jakiś inny pomysł. My wiemy, że tak to powinno mm, wyglądać, więc nie potrzeba dużo wysiłku do tego, żeby te podłogi y, zdjąć, rozebrać. To jest moment, proszę bardzo, tak to, tak to wygląda. E, tu legary akurat są w porządku, w miarę, e, ale niestety trzeba wszędzie pozaglądać i to posprawdzać. Tutaj też jest, są legary w, w miarę, w miarę w porządku. No, ale są pomieszczenia, w których wygląda to jeszcze inaczej. No właśnie tak to wygląda. Tu niestety legary. Kija. O. Tutaj jest legar, który totalnie się posypał. Tak to wygląda, więc w niektórych miejscach legary trzeba odbudować. Tu dzisiaj do nas kwiaty przyjechały, musimy z nimi e, zrobić porządek. No i tak to wygląda. Jest e, tutaj trochę też odmalowane, odświeżone, e, no ale powinniśmy się takim remontem e, zająć jak e, najszybciej.
No więc tutaj wygląda to tak, jest podobny problem. Ja spróbuję tutaj się dla was dostać, yy, aczkolwiek nie jest to prosta sprawa. O, to się po prostu sypie, to jest spróchniałe. Zobaczcie. O Jezu. E, no i to po prostu trzeba e, ponaprawiać. Zobaczcie, to jedno machnięcie. I no taki otrzymaliśmy niestety budynek, więc tak to wygląda. <clears throat> Ale żeby nie było, są też pokoje ładne, a tymczasem na chwilę wyłączymy, żebyście nie musieli widzieć, jaka to gimnastyka i ekwilibrystyka, żeby się stąd wydostać. Idziemy sobie teraz do góry, żeby nie było, że u nas jest tak brzydko, bo jest i ładnie. <clears throat> Parę rzeczy udało się zrobić, zresztą bardzo, bardzo dużo. E, więc co, chyba w pierwszej kolejności pójdziemy do niebieskiego pokoju. Tak on wygląda, nawet zapalimy światełko. Tak on wygląda, spełnia on wiele funkcji, tu się odbywają rozmaite wykłady. Czasami tutaj ktoś śpi, czasami, no, różne, różne rzeczy, spotkania, wykłady. Yy, nawet miały tu miejsce, ale się zmachałem. Nawet miały tu miejsce yy, jakieś konsultacje psychologiczne. Zresztą jest takie moje małe marzenie, żeby tu na stałe funkcjonował gabinet psychologa. Ale chodźmy. Chodźmy dalej. <clears throat> Pokażę wam rzecz niezwykłą. <laughs> E, to jest, nazwijmy to, pokoik. Taki maleńki. E, jedna osoba, która systematycznie do nas przyjeżdża, jest to Przemek, mm, sobie w tym pokoju śpi. Ale przejdziemy dalej, bo staramy się dbać o każdy aspekt, więc zobaczycie rzecz, której się absolutnie nie spodziewacie. To jest nasza ekumeniczna kaplica. W niej może każdy, kto potrzebuje, przyjść i spędzić sobie czas z Bogiem, niezależnie od wyznania. Więc tak to wygląda. Przejdziemy teraz do sali konferencyjnej. Śmiesznie to wygląda, kiedy Kacper się cofa do tyłu, a ja śmiesznie mówię, bo nie można się cofać do przodu. E, tutaj jest nasze e, stoisko.
Tutaj chwalimy się oczywiście tym, co mamy, czyli nasze naczynia, które są od was, od widzów, które tu przyjechały. A skoro jesteśmy w tej okolicy, to właśnie przed chwilą miałem nagranie wywiadu, więc stąd ten bałagan, jakieś tam światła, cuda, niewidy, ale to jest, że tak powiem, główne centrum zarządzania, to jest moje biuro. No i tak ono sobie wygląda. Idziemy sobie właśnie do sali konferencyjnej, która wygląda tak. Która wygląda tak. I tutaj jest stół. Przy większych imprezach nie w kuchni, a tutaj zjadamy posiłki. Tutaj zjadamy posiłki. No to co? Idziemy teraz w inne miejsce. Mam nadzieję, że ono was bardzo, bardzo nie przerazi. Pokażemy wam z tej perspektywy, jak wygląda zejście do... A, ale się urządziłem. Teraz ja muszę iść tyłem. Czyli cofam się do tyłu. A Kacper cofa się do przodu. Więc się oboje cofamy. Mam nadzieję, że się nie wypierdzielę. O. E, no dobrze, to idziemy z powrotem do ogrodu, żeby pokazać wam, jak wygląda nazwana przez nas kraina deszczowców. A przypomnij mi, Kacprze, czy pokazywaliśmy tutaj kwiaty? Nie pokazywaliśmy. Dobrze, no to pokażmy, jak wygląda wejście. Tak to wygląda, wszystko naszymi własnymi ręcoma i nogoma. Najwięcej tutaj y, pracuje y, Martyna. Kacper jest tym, który pomaga y, mi wysyłać na przykład do was wiadomości z mojego konta, publikować uparcie te wszystkie y, y, posty, które na Facebooka y, trafiają. <clears throat> Więc idziemy sobie zobaczyć, jak wygląda osławiona kraina deszczowców. Nie wiem, czy było słychać, bo nacisnąłem przycisk wyłączający. Właśnie jak wygląda kraina deszczowców. Kraina deszczowców wygląda tak. To jest druga część budynku, tego długiego. No i właśnie, to się dzieje za każdym razem. Tu zobaczmy. To się dzieje za każdym razem, kiedy pada deszcz i tu jest też dach do wymiany. Elektryczność jest odłączona. Mm, okna są do wymiany. Tutaj mamy dużo gruzu.
<clears throat> W tych wiaderkach, czego teraz nie widać, jest dużo y, gruzu, ponieważ... E, o, i tam jest jeszcze, ponieważ zbiera to, żeby e, mieć czym pozatykać te podłogi. No właśnie, tam były materace, a tutaj jesteśmy zmuszeni trzymać y, łóżka. Dlaczego zmuszeni? Dlatego, że najpierw były skręcone łóżka, parę osób spało w sali konferencyjnej z nadzieją, że po prostu łóżka przejdą do, yy, przejdą do pokoi. No ale kiedy postawiliśmy ścianki yy, działowe, to, to co? To zaczęły się sypać podłogi. Ja Was bardzo serdecznie zachęcam, tu za chwilę pojawi się przez kilkanaście lub dziesięć sekund nasz numer konta, numer B I K i tak dalej. Zachęcam Was do tego, żeby zaglądać na stronę Stowarzyszenia Tęczowi Społecznicy. Zachęcam do tego, żeby zaglądać na Facebooka Tęczowi Społecznicy, Stowarzyszenie Tęczowi Społecznicy, strona internetowa w w w kropka tęczowi społecznicy kropka org i bardzo Was proszę, byście pomogli nam w tym, aby to miejsce odremontować. Robimy w większości własnymi nakładami. A pamiętacie tą kuchnię, którą żeśmy z korytarza zbudowali? To ona jest właśnie za tymi, za tymi drzwiami i ta kocia kawiarnia chcemy właśnie, żeby była i w tym pomieszczeniu, i w pomieszczeniu e, tym. Taki jest plan zagospodarowania. E, no i tutaj są dalsze pomieszczenia, gdzie oczywiście jest pełno różnych śmieci. E, tam się chyba nie dostaniemy za bardzo, albo się dostaniemy, ale chyba będzie ciemno, nie? Jezus. Ja się w tej białej koszuli to... No chyba nie zobaczymy. O. Albo i zobaczymy. <clears throat> Coś zobaczymy. Daj to. Weź mikrofon. A ja spróbuję wziąć... Wiesz co, trzymaj to. To musisz z tej strony wziąć, żeby to się nie, za, nie zaplątało. Ty, ja gadam do twojego telefonu, sądząc, że...
I tak oto pan prezes wymienił mikrofon na telefon.
O, tak to wygląda. E, więc jest czym gospodarować, jest co robić. E, a to jest właśnie, słuchajcie, pan operator, który już też niebawem będzie kończył e, swoją karierę w hostelu. Jeszcze trochę. E...
Tutaj są już przygotowania na wielkie ognisko.
<laughs> E, ale w sumie tak na spontanie, bośmy naprawdę tego nie ustalali. Nie, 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 nie. E, na spontanie, Kacper, e, właściwie jesteś mm, rok w... Tak, za chwilę będzie rok w hostelu.
To już na dniach.
To już na dniach. No i jaki Kacper był wtedy, a jaki jest dzisiaj?
No cóż, no co by tutaj powiedzieć? To jest jak z własnym zapachem. Na co dzień się go nie czuje, ale inni ludzie go czują, także nawet jeżeli się zmienia, to go nie poczujesz, a jeżeli poczujesz swój zapach, to wtedy już jest naprawdę problem.
Mm, a gdybyś mógł jednak w sposób bardziej albo mniej za-, zawoalowany powiedzieć, jak się czułeś rok temu, a jak się czujesz dzisiaj?
No dzisiaj jest bardzo dobrze. No niedługo już będę się wyprowadzał. Wszystko idzie w dobrą stronę. Mam pracę, z czego jestem bardzo szczęśliwy. Czuję się dobrze.
No to y, ja odwracam y, kamerę. Oddaję ją tobie, ty mi oddaj mikrofon, ja ci oddam telefon. No y, właśnie i oby zdecydowanie więcej y, takich sukcesów y, było. Ktoś może powiedzieć, o Boże, co oni wam dali za budynek. A ja powiem, to dobrze, że dali ten budynek, a nie inny, bo mógłby być gorszy. Wiem, co oglądałem, więc ten, ten jest w nie najgorszym stanie. Więc słuchajcie, po raz kolejny zachęcam was do tego, żebyście zechcieli nas wspierać w tych naszych działaniach. Ja tymczasem pozdrawiam i tu za chwilę idzie sobie nasz numer konta, namiar na Patronite, strona internetowa w w w kropka tęczowi społecznicy kropka org. A ja was serdecznie pozdrawiam, nazywam się Mariusz Ławnik, jestem prezesem Stowarzyszenia Tęczowi Społecznicy, opiekunem tegoż hostelu, e, dziennikarzem, amatorem e, i co tam jeszcze sobie chcecie, to sobie mówcie i dzięki.